Jak przyjemnie, mam nadzieję, że jutro też będzie taka pogoda.
Oby była. Jutro zaprosimy gości.
Ale fajnie by było, na pewno zaproszę Mikołaja, naprawdę go kocham.
Okej. Świetny pomysł.
No cześć Mikołaj, kochanie ty moje, co ty na to, abyś wpadł do nas jutro na bajerę?
No oczywiście. Kochanie, mogę wpaść. I tak jutro nie mam nic do roboty, mam wolne.
No i gices, nie mogę się doczekać. Już dziś będą goście, tak się cieszę.
Dziś w 7+. Zapowiadali, że będzie słonecznie. Dobra, ja idę do pracy.
To pa mężu. A teraz czas na chwilę relaksu. O nie, ja mam relaks, nie będę odbierać, a poza tym ładuję telefon. Muszę się pośpieszyć, za chwilę goście, już 14, jak ten czas szybko idzie.
Dzień dobry. Tu policja.
A co się stało, jeżeli mogę zapytać?
Chcieliśmy poinformować o tragicznym wydarzeniu.
O mój Boże, co się stało?
W kolejnym odcinku Kidy zdarzyła się sytuacja, której nikt się nie spodziewał. Kidy. Premiera w niedzielę o 20 w 7+. Trzy najlepsze przyjaciółki i ich historie, które odwróciło życie o 180 stopni. Nowe odcinki serialu Życie nastolatków. Premiera 1 listopada o 17 w 7+. Agnieszka i Dawid to kochające się małżeństwo, niesamowite historie, niespodziewane sytuacje oraz śmieszne momenty. Małżeństwo. Premiera 7 listopada o 10 w 7+.
Pani mąż, Radek, nie żyje.
Jak to się stało?
Jak nam powiedzieli, został przejechany samochodem. Jest nam strasznie przykro.
Nie wierzę, Mikołaj, jak to się mogło stać?
Dlaczego ludzie umierają? To jest straszne.
A miało dziś być tak fajnie.
No hej.
Radek, ty żyjesz, jak to?
Żyję. Jest ze mną wszystko okej. To wszystko specjalnie było.
Jak to?
Zrobiłem to dlatego, bo wiem, że mnie zdradzasz z Mikołajem. Kochacie się. I nawet nie ukrywasz tego.
Ale co ty gadasz, to nieprawda, to kolega z pracy, ma trójkę dzieci i żonę.
Koniec z nami. Na pewno mnie zdradziła. Nie chcę z nią być. Już jutro bierzemy rozwód.
Go chyba powaliło na łeb, i nawet dobrze, że zrywam z nim.